Cześć, witam Was serdecznie na kanale Synchron Tarot w czytaniu kart na przejście Słońca przez znak Ryb w 2025 roku. Będzie to czytanie dla osób spod znaku Bliźniąt. Jeżeli masz Słońce, Księżyc, ascendent w Bliźniętach, to to czytanie może z Tobą zarezonować. Tak więc zanim zacznę wykładać karty na stół, proszę Cię bardzo, byście sobie wygodnie usiadły, bliźnięta zamknęły oczy i zastanowili się, z czym przychodzicie na to czytanie, jakie macie intencje, czego byście chcieli się dowiedzieć, o którym aspekcie życia chcielibyście usłyszeć informację, która popłynie z kart za chwilę. Tak więc zapraszam Was na czytanie. Najpierw wyciągniemy kartę z wyroczni księżycowej Moonology i będzie to przesłanie główne na czas Słońca w Rybach. Słońce w Rybach to czas takiej swoistej medytacji, zadumy, inspiracji i intuicji bardzo głębokiej. Zobaczymy. Lubię Słońce w Rybach. A co mamy dla Was, drogie bliźnięta? Mamy pytanie. What do you need to release? Czyli co musisz odpuścić, co musisz zostawić, co musisz uwolnić? Jaka to ma być energia? Zobacz, jaki zimowy krajobraz jest na tej karcie, zupełnie jak krajobraz za oknem w tej chwili. Też jest ciemno, też jest śnieg, no ale zamiast tych drzew niestety mam taką betonozę <laughs> za oknem. Tak więc całkiem rezonuje ta karta, myślę, z tą porą, kiedy robię dla Ciebie czytanie. Co musisz uwolnić, co musisz zostawić, co musisz odpuścić? Jest to księżyc malejący, tak więc coś, co ma ulec rozproszeniu. Zobaczymy.
Już karty tasowałam przedtem z krótką medytacją, natomiast jeszcze raz. Ok. Co przynosi słońce w rybach dla bliźniąt? Ok. Rydwan, czwórka buław, czwórka pucharów. Masz dwie czwórki i rydwan. <clears throat> I co tu odpuścić? No właśnie. <laughs> Wszystko zdaje się być takie pod znakiem sukcesu, bo zobacz, rydwan to zawsze jest dotarcie do celu jakiegoś. A karta rydwan ma wszystkie atrybuty arkan wielkich, które były po drodze, czyli wizji maga, współpracy kochanków, edukacji kapłana, nie wiem, pasji cesarzowej, struktury cesarza i tak dalej. One wszystkie się tutaj znajdują. Natomiast ważne jest w tej energii, ważna jest siła Twojej woli. Tak, aby te sfinksy, które tutaj są, które są spolaryzowane, utrzymywać za pomocą właśnie tej siły woli, którą prowadzisz ten rydwan ku zwycięstwu. Czy masz jakiś cel do osiągnięcia w tym miesiącu? Bo jeżeli tak, to jeżeli umiejętnie będziesz ten rydwan prowadził i te dwie spolaryzowane siły trzymał na wodzach, tak? Czyli umiejętnie prowadził te dwa sfinksy, to masz naprawdę szansę osiągnąć sukces i celebrować ten sukces nawet, bo tutaj mamy czwórkę buław. Ale wróćmy jeszcze do tego rydwanu.
Te dwie spolaryzowane siły to może być to, co czujesz i to, co robisz. To, co mówisz i to, co czujesz, albo to, co robisz. Czasami mówimy jedno, myślimy drugie, tak? Albo czujemy jedno, ale żeby kogoś nie urazić i tak dalej, mówimy drugie, albo nic nie mówimy, chociaż chcemy coś powiedzieć. Tak więc można te dwie siły różnorako traktować, te dwie spolaryzowane energie. Światłość, ciemność, kobieta, mężczyzna, mówienie, milczenie, miłość, brak miłości, radość, smutek i tak dalej. Twoim zadaniem, jeżeli chcesz doprowadzić sprawy do końca, będzie po prostu znalezienie takiej siły woli w sobie, żeby była równowaga zachowana. Ok? I wtedy masz szansę właśnie uspokoić nieco swoją rzeczywistość, doprowadzić pewne sprawy do zamierzonego celu, a potem sobie poświętować, poradować się, pocelebrować, bo to jest również fajna, lekka energia tego, co osiągnąłeś, przepraszam, celebracji albo radości z tego, co osiągnąłeś. Chociażby to była jakaś mała rzecz na drodze ku większemu sukcesowi. I teraz przychodzi ta czwórka pucharów. Czwórka pucharów, ona mówi o pewnej potrzebie właśnie zatrzymania się, również takiego emocjonalnego, że tutaj jakby wszechświat chciał ci dać jeszcze jedną szansę do, powiedzmy sobie, jeszcze jedną szansę emocjonalną do przyjęcia. A ty zastanawiasz się, czy to jest tobie potrzebne. Archetypowe bliźnięta mają to do siebie, że przyjmują dużo rzeczy. Jeżeli się bawią, to bawią się na całego. Jeżeli się smucą, to smucą się na całego. I tak zbierają te emocje na siebie. Kiedyś gdzieś byłam na jakimś właśnie warsztacie astrologicznym albo w jakiejś książce czytałam, już nie pamiętam. Tak więc te różne rzeczy, które bliźnięta do siebie przyjmują, czy to będzie też coś w postaci, nie wiem, ilości imprez, w której biorą udział, albo rozmów, albo osób, z którymi się kontaktują, czy czy współdziałają. Cokolwiek to jest, co ciebie raduje na początku i potem zbierasz tego coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej i w końcu ten ciężar zaczyna cię przewracać na plecy i to już wtedy nie jest fajne, bo czujesz się tym wszystkim już przytłoczony i potrzebujesz już zmiany, jak to bliźnięta, bo bliźnięta to znak zmienny. Wiosna przeradza się w lato i już trzeba się po prostu szykować do tego lata, coś trzeba zmienić, nie? Tak więc tutaj pojawia się ten taki jeszcze jeden kielich i ty możesz albo go przyjąć i na przykład się przewrócić z tego nadmiaru, który tutaj już był, albo po prostu go nie przyjąć. Zastanowić się, czy ta nowa rzecz emocjonalna, czy ta nowa znajomość, albo kontakt i tak dalej, to co przychodzi, albo może nawet nie nowe, tylko jakieś jeszcze zaprzeszłe, ale teraz akurat przyszedł czas na to, czy jakieś hobby, coś, co ci przynosiło radość kiedyś, powraca do ciebie, zastanawiasz się, czy to jest mi potrzebne, czy to mnie jakoś wzbogaci, czy nie jestem już przepełniony, przepełniona tymi różnymi doznaniami, tak, które były tu po drodze. Albo może to też być kolejna szansa na kolejny sukces, gdzie ty tutaj sobie siedzisz i świętujesz i nagle, a może w pracy ktoś ci mówi na przykład, a może byś jeszcze zrobił to, nie? I dostaniesz na przykład za to pochwałę od szefa. A ty sobie myślisz, no dobra, ale czy ja tego naprawdę chcę? I na tym obrazie siedzi ten człowiek, ma ręce założone na piersiach, co oznacza i skrzyżowane, co oznacza, że no, nie jest taki chętny do przyjęcia tego kielicha. Zastanawia się, czy to mu jest właśnie niezbędne do życia w tym momencie. Czy nie lepiej sobie po prostu odpuścić to, nie? I tutaj przychodzi ta karta What do you need to release? Może w tym miesiącu zaczniesz się zastanawiać, czy jeżeli coś osiągnąłeś, czegoś dokonałeś i dalej jakby cię pcha do tego, żeby dalej działać w tym kierunku bez odpoczynku, to może to jest właśnie takie pytanie, które przychodzi do ciebie w tym miesiącu, czy ty tego odpoczynku aby czasem nie potrzebujesz teraz, a ta rzecz może albo po prostu być ci zbędna, I sobie ją odpuścić. Czy zawsze musisz przyjmować to, o co na przykład inni cię proszą? To jest tylko przykład. Zobaczmy, co mamy jeszcze dla Was, drogie bliźnięta. A weźmy dwie karty stąd. I mamy siódemkę mieczy na świadomości i dwójka mieczy na nieświadomości. No właśnie. I zdaje się, że możesz czuć, że jesteś wykorzystywany. Dlatego nie chcesz albo masz opory, aby coś przyjąć. Tak jak powiedziałam przed chwilą, a może byś coś zrobił, a może byś ty to zrobił zamiast mnie, bo ty na przykład o wiele lepiej potrafisz się tym posługiwać, aniżeli ja, więc na pewno ci świetnie pójdzie, a my ci podziękujemy na piśmie <laughs> na przykład. To jest tylko przykład. A ty sobie myślisz, no dobra, ale dlaczego znowu ja muszę? Nie? I tutaj ten człowiek działa w pojedynkę, on chce coś zyskać i jest sprytny. I być może ty albo wy, będę mówić tutaj w liczbie mnogiej też, drogie bliźnięta, może w tym miesiącu przyjdzie taki moment, że trzeba będzie wykazać się sprytem. Być może będzie to wtedy, kiedy księżyc będzie malał, czyli po pełni, po 14 marca, bo 14 jest pełnia w Pannie, a później księżyc zaczyna maleć. <clears throat> I ty sobie myślisz, a ja nie chcę być wykorzystywany znowu do tego, bo co ja z tego będę miał? I takie właśnie rozterki mogą tobie towarzyszyć. Tutaj mamy dwójkę mieczy. Trzeba uważać pewnie na to, by jeżeli masz ochotę coś zrobić, to proszę bardzo, Natomiast trzeba uważać na to, żeby za bardzo cię ktoś nie wyrolował z czegoś albo nie wykorzystywał, podczas gdy sam ktoś może to zrobić, nie wykorzystując ciebie. Może sam zadbać o siebie na przykład, a ty nie musisz się specjalnie po prostu przychylać do czyjejś prośby, do czyjejś decyzji, nie musisz sam wszystkiego brać na siebie. Może są też inni, którzy równie dobrze mogą coś zrobić. No, są tacy ludzie, którzy zawsze biorą chętnie na siebie zadania, które może zrobić ktoś inny. Może do tej pory tak było, że nie potrafiliście albo nie potrafiłyście, drogie bliźnięta, powiedzieć nie, bo ktoś sobie coś pomyśli, bo się obrazi, bo to, bo tamto. A teraz czujecie, że osiągnęliście jakiś cel i nie musicie więcej się już troszczyć o dobrostan innych ludzi, ponieważ zrobiliście już dużo. Na przykład dla swojej ekipy w pracy, czy w domu, cokolwiek to może być. Jakie rozterki możesz mieć? Mamy dwójkę mieczy. Może ktoś poczuć się źle z tego powodu, że ty odmówisz, że powiesz nie, ale dwójka mieczy to jest również taka decyzja do podjęcia, gdzie decydujemy się na coś, że idziemy w jedną stronę i odcinamy to, co zostaje za nami. No właśnie, może to jest ta decyzja, żeby powiedzieć komuś, że czegoś nie zrobisz tym razem, bo nie masz na to ochoty, albo już dosyć zrobiłeś, albo nie widzisz sensu robienia tego, co może zrobić również ktoś inny, kto potrzebuje bardziej, na przykład awansu, czy czegokolwiek, co ty już osiągnąłeś. <clears throat> Ciekawie to wygląda u Was, drogie bliźnięta. To może być główny motyw tego miesiąca u Was. I warto pamiętać o tym pytaniu, co musisz odpuścić. Owszem, jest fajnie komuś pomóc, raz, drugi, trzeci, zrobić za kogoś coś. Mamy wtedy satysfakcję również. Natomiast kiedy to następuje po raz dziesiąty i ciągle się do nas zwracają o pomoc, bo na przykład nikomu się nie chce innemu tego nauczyć albo tego zrobić, to już wtedy nas zaczyna to męczyć, nie? I to jest to, co mówiłam, że bierze się na siebie dużo rzeczy i potem te rzeczy nas jakby przeciążają i się przewracamy, mamy zjechany humor, jakiś niepokój w sobie, nie mamy ochoty z nikim rozmawiać, no bo po prostu tej energii za dużo przyjęliśmy. Ok, zobaczymy, co wyjdzie na zwieńczeniu tego czytania dla Was. Ok, weźmy te. I mamy transformację, karta śmierci. No właśnie. Może tym, że nie przyjmiesz czegoś, spowodujesz transformację, zmianę tej całej sytuacji, która dla ciebie ma być dobra. I tutaj znowu świetnie rezonuje ta karta z tym what do you need to release, czyli co musisz odpuścić. Przepraszam, że tak po angielsku mówię, ale jest mi łatwiej najpierw przeczytać, a potem się do tego <laughs> odnieść. Ok, tak więc co musisz odpuścić, żeby uzdrowić tę sytuację, która powoduje u ciebie zniechęcenie? Może właśnie nauczyć się mówić nie. Ok, to ma szansę ulec zmianie. Ale jest tutaj twoja rola w tym do odegrania. Karta śmierci, karta transformacji mówi o tym, co musimy za sobą zostawić, aby się zmienić, aby coś zmienić, aby jakiś aspekt nas również uległ tej zmianie. Czasami może być nam trudno to zostawić i po raz pierwszy powiedzieć nie, natomiast warto to sobie poćwiczyć, jeżeli mamy z tym problem, bo ja na przykład kiedyś miałam problem z powiedzeniem nie i pamiętam, że brałam na siebie bardzo dużo obowiązków, pracowałam 40 ileś dni z rzędu, bez żadnych świąt, niedziel, sobót i tak dalej, aż w końcu przypłaciłam to zdrowiem. I od tego czasu bardzo się pilnuję, żeby zapewnić sobie odpowiednią dozę odpoczynku, nawet jeżeli ktoś uważa inaczej. A tak więc masz szansę na to, by zmienić sytuację, jeżeli właśnie ten rozkład tutaj współgra w jakiś sposób z Wami, drogie bliźnięta. Ok, także dziękuję bardzo za wysłuchanie tego czytania i życzę wszystkiego dobrego w miesiącu Słońca w Rybach.
Trzymajcie się, dzięki za subskrypcję, za komentarze, za łapki w górę. I jeszcze raz wszystkiego dobrego. Dzięki, cześć.